Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie w energetyce na 4 lipca. I teraz, czy 4 lipca będzie dobrym dniem? Zaraz się wszystko okaże. Pamiętajmy o tym, że na pewno jesteśmy pod wpływem pełni. Pełnia miała miejsce 3 lipca o godzinie 13:38. Pełnia w znaku Koziorożca, czyli sprzyjająca wszystkiemu temu, co jest związane z pracą, karierą. Tylko też ważne jest, żeby nie iść na skróty, a krok po kroku, tak jak należy. Natomiast pełnia, oczywiście można powiedzieć, w pełni wszystko się spełni i to jest prawda. Mówiłam w którejś energetyce, że jeżeli ciężko nad czymś pracowaliśmy, staraliśmy się, nie kręciliśmy, tylko pracowaliśmy nad czymś, czy materialnym, czy duchowym, od nowiu do pełni, właśnie rytuały na wzrost się zaczyna w zasadzie od nowiu, to właśnie teraz w pełni może coś dobrego w tym temacie się zadziać, tak? Czyli miejmy nadzieję, że dobre rzeczy się będą działy. Natomiast jeżeli coś było gdzieś, nie wiem, zamiecione pod dywan, to przy pełni jest ryzyko, że właśnie niespodziewanie może wyjść na światło dzienne. Natomiast tak, jakie są aspekty planet? Aspekty planet o 6:29, Księżyc w trygonie do Urana. Czyli myślę, że bardzo rześki, rześki poranek. Myślę, że wiele osób może wstać bez budzika i z taką głową, że dużo rzeczy dzisiaj będą mogły, będą chciały zrobić i też być może też pozmieniać swój plan dnia. Później o godzinie 15:48 niby dobry aspekt, bo Księżyc w sekstylu do Neptuna, czyli bym powiedziała sprzyjający na pewno wszelkiego rodzaju twórczości, artyzmu, ale też stety, niestety jest to trochę aspekt iluzoryczny, czyli uważać, żeby wielu rzeczy nie zobaczyć w zbyt, nie wiem, dobrym, jasnym, pięknym świetle. No i co później? Później, słuchajcie, taki przywalenie w głowę jak obuchem, bo o godzinie 18:45 Księżyc w koniunkcji do Plutona, czyli Księżyc bardzo taka, bym powiedziała, subtelna wibracja, Pluton natychmiastowy, więc tutaj uważać. U niektórych mogą być to jakieś ważne wydarzenia, którym się mogą, nie wiem, zdenerwować, mogą ich zaskoczyć, ale to mogą być jak gdyby małe rzeczy. Może być tak, że, nie wiem, ktoś was urazi słowem, chociaż tego nie chciał, a wy bardzo mocno weźmiecie to do siebie. Więc na pewno jestem za tym, żeby ważnych rozmów, czy zawodowych, czy uczuciowych, nie prowadzić o 18:45, 2 godziny wcześniej, 2 godziny później. No i co jeszcze jest ważne?
O godzinie 19:29 Księżyc przechodzi do znaku Wodnika, czyli bardziej będziemy otwarci na różnego rodzaju nowinki techniczne, jak również na duchowość. A do duchowości bardzo, bardzo sprzyja dziewiątka, która jest z całości, tak? Bo 4 plus 7, czy jeszcze obliczę na wszelki wypadek, 4 plus 7 plus 7, tak, jak najbardziej równa się 9, czyli pod wpływem wysokich wibracji właśnie do życia duchowego, wszelkiego rodzaju też można powiedzieć przemyśleń, jak również nauki. Jeszcze się zastanawiam przy tym aspekcie Księżyc, koniunkcja Pluton, żeby jakieś, nie wiem, brudy z przeszłości nagle nie wyszły, więc bądźcie, bądźcie, bądźcie uważne. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o aspekty i numerologię. Przechodzimy, słuchajcie, do wyciągania kart. Ja dzisiaj mam The Dark Mansion Tarot, bo dorabiałam horoskop dla bliźniąt, byka i barana, czyli myślę, że dzisiaj powinien być na kanale, może już jest. Tam były problemy techniczne, więc myślę, że najpóźniej może być jutro 4, ale mam nadzieję, że będzie dzisiaj 3, a może już nawet przed energetyką będzie. Zobaczymy, jak wyjdzie, bo tu, gdzie jestem, niestety mam bardzo zły internet i są rwania. Dobrze, co dla wszystkich znaków zodiaku na wtorek 4 lipca, już chciałam powiedzieć sierpnia, i zaczynamy od koziorożca. No to koziorożce będą miały bardzo dobry dzień. Karta moc. Karta moc mówi, że będziecie się dobrze czuły, miały mnóstwo sił witalnych i ta karta mówi tak, jeżeli masz cel i nawet 100 osób ci powie, puknij się w głowę, co ty sobie wymyśliłeś, wymyśliłaś, ale ty chcesz to osiągnąć, nie ma możliwości, żeby tego nie osiągnąć. Również gdybyś koziorożcu chciał coś załatwić, tak? Albo nie wiem, gdzieś się w różnego rodzaju kręgach dobrze sprzedać, zaistnieć, pokazać swoją wartość prawdziwą, to cudowny dzień. Co dla wodnika na wtorek? Dla wodnika na wtorek dwójka pucharów, czyli karta związana z uczuciami, czyli bardzo dobry czas do spraw uczuciowych, zarówno do tego, żeby wzmocnić stały związek, może gdzieś razem wyjść albo zrobić kolację przy świecach, to jest pierwsza informacja, ale również gdybyś chciał, wodniku, na kogoś nowego się otworzyć, zresztą księżyc będzie w znaku wodnika, to jak najbardziej dobry czas. A gdybyś sprawy miłosne miał gdzieś z tyłu głowy, że są one, nie wiem, niepotrzebne, nie to cię teraz interesuje, to ta karta jest dobra do spotkań z przyjaciółmi, jak również do wszelkiego współdziałania. Co dla ryb na 4 lipca?
Dla ryb na 4 lipca paź mieczy, czyli paź mieczy, trochę przemądrzałość, znaczy mądrość zdecydowanie, czyli ryby będą mądre, ale nieraz mogą być też przemądrzałe. Jest to też karta ciekawości świata, więc myślę, że wieloma rzeczami będziecie ciekawe, dużo będziecie mówiły, dużo rozmawiały, może nawet jakieś ploteczki do Was dotrą, albo Wy komuś jakąś nowinkę sprzedacie. Przy paziu sprawy związane bez względu na to, jakiej maści, czyli jakiego żywiołu jest, sprawy związane z dziećmi, zwierzętami mogą być ważne, a jeżeli nie macie ani dzieci, ani zwierząt, to ważne, żeby popracować nad wewnętrznym dzieckiem, nad radością życia i zrobienie czegoś właśnie pod wpływem impulsu, emocji i takiego zawojowania świata. Co dla barana na wtorek? Karta sprzeczności i konfliktu, piątka buław, czyli wy możecie być troszeczkę nabuzowane, zestresowane, może was nosić, więc na pewno bym powiedziała uważać, żeby zbyt dużo kawy nie wypić albo innych pobudzających rzeczy, bo może być wam trudno samym ze sobą, a również niepotrzebnie możecie się z kimś posprzeczać. I to jest taka karta albo konfliktu wewnętrznego, czyli jestem zła, zły na siebie, albo gdzieś kłócę się czy walczę ze swoimi bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, tak? Natomiast tą kartę można oszukać poprzez wysiłek fizyczny, czyli nie wiem, dużo ćwiczę, albo seksu uprawiam, albo w inny sposób odreagowuję, ale raczej taki aktywny. To nie jest karta jak gdyby medytacji, żebym powiedziała medytować. Tutaj poprzez odreagowanie, poprzez zmęczenie, nie wiem, na przykład siłownię. Idziemy do byka. Co u byka na wtorek? Karta kochankowie. Karta kochankowie oczywiście mówi o sprawach uczuciowych, czyli sprawy z uczuciami mogą być ważne, aczkolwiek wy możecie stać na takim lekkim rozdrożu i nie do końca wiedzieć, jakie decyzje podejmować. Może być to myślenie o dwóch osobach, może być myślenie o propozycji partnera, partnerki, a być może myślenie, czy otwierać się na kogoś, czy nie otwierać. Jestem za tym, żeby się otwierać, żeby być wśród ludzi, jeżeli można, to nawet podróżować, bo pamiętajmy, że karta kochankowie to też rozstaj dróg. Co jest ważne, jak najszybciej podejmować decyzje, żeby jak gdyby czas nie przeleciał przez palce, żeby też kochankowie was emocjonalnie nie niszczyły, że właśnie musicie, a nic nie robicie. Co dla bliźniąt na wtorek? Bardzo, bardzo dobra karta, czwórka buław. Oczywiście bardzo dobra do spraw uczuciowych, czyli do wszelkiego rodzaju spotkań, pogłębiania związku, ale to jest taka karta, którą ja w ogóle lubię. Lubię, pod jakim względem ją lubię?
Bo jeszcze może wcześniej powiem, że bardzo dobra do imprez, czyli jeżeli gdzieś jesteście zaproszeni, to powinna być udana impreza, a jeżeli nigdzie nie jesteście zaproszeni, to może idźcie z przyjaciółmi na kolację, bo będzie dobra impreza. Ale to jest taka karta bardzo dobra, ale stabilna. Czyli to jest taka, która mówi, że w tym dniu, czyli we wtorek, wszystko może iść tak, jakbyście chcieli, tak? Czyli według planu. I też dla Was wskazówka, żeby nie przyspieszać, nie iść na skróty. Co dla raka na wtorek? Karta dziewiątka pentakli, czyli karta dobrobytu, dobrego samopoczucia i nawet bym powiedziała chyba tego dobrego samopoczucia bardziej z dala od ludzi, czyli jeżeli będziecie potrzebowali odizolowania, to tak, jak najbardziej, ale jest to też karta przepychu, dogadzania sobie, czyli możecie coś super ekstra zrobić dla siebie, również wydać pieniądze albo w inny sposób o siebie się zatroszczyć. Również gdybyście kupowały coś w tym dniu, to myślę, że może jak najbardziej służyć na lata, szczególnie jeżeli byłoby związane z domem, ogrodem. Co dla lwa? Dla lwa karta cierpliwości, siódemka denarów, czyli twoje sprawy będą szły w dobrym kierunku, natomiast będziesz musiała troszeczkę się jeszcze napracować i dopilnować. I może efektów działań dzisiaj twoich nie będzie, ale pracuj, nie kręć nosem, bo później będzie wszystko, wszystko, wszystko dobrze. I to jest karta dobra do wszelkiego rodzaju długotrwałych, długoterminowych działań, zasiewania ziarenka sukcesu. Dobrze, idziemy dalej. Co dla panny? Dla panny król mieczy, czyli karta mądrości, perfekcjonizmu, wiedzy, ale też bardzo często, czyli do tych dziedzin jest to dobry dzień, czyli możecie się, nie wiem, uczyć, doskonalić, we wszystkim bądźcie bardzo skrupulatne, nie śpieszcie się, wykorzystujcie swoją wiedzę. Ale jest to też karta związana albo z kimś z mundurze, albo z urzędami, więc jeżeli macie coś do załatwienia w urzędzie, w sądzie, musicie się poradzić jakiejś osoby prawnej, to jest na to, można powiedzieć, dobry czas. Przy negatywnych aspektach uważać na różnego rodzaju mandaty czy inne straty takie z urzędami związane. Nieraz jeszcze król mieczy może być lekarzem, więc może nie tylko kontakt z kimś urzędowym, ale może też z lekarzem. Co dla wagi? Dla wagi rycerz pentakli, czyli po pierwsze karta męska, czyli sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami mogą być ważne i oni w tym dniu będą Wam sprzyjali bez względu, czy jesteście wagą płci męskiej czy damskiej.
Ale też Król Denarów jest bardzo dobrą kartą do spraw zawodowych. Może jeszcze nie będzie fajerwerków, ale myślę, że jakieś takie ruchy prowadzące Was do sukcesu będą. I przy tej karcie nie bać się pracy ponad siły, ponad wymiar czasowy. Ona Wam będzie sprzyjać, bo efekty będą. Zostaniecie dobrze odebrani. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona ósemka pucharów, inaczej mały eremita. I ta karta też mówi, że możecie mieć taką tendencję, że możecie mieć trochę mniej energii, to jest pierwsza rzecz. Może nie chcieć Wam się wychodzić z domu. Może trzeba przemyśleć jakieś różne rzeczy wewnętrzne, ale gdybyście chciały czegoś się uczyć, coś przemyśleć albo zrobić badania, to na pewno jest to dobra karta, również do wyciągania wniosków z przeszłości, połączenia jakichś faktów z przeszłości. Co dla strzelca? Dla strzelca piękna karta, karta najwyższa kapłanka, czyli strzelcom raczej wróżka, wróżki nie będą potrzebne. Kapłanka mówi, że będziecie jutro mądre. Wszelkie decyzje powinniście podejmować intuicyjnie lub radząc się mądrych kobiet. Niewykluczone, że komuś będziecie pomagać. No i też przy kapłance sprawy związane z rodziną będą ważne. Być może nie muszą tu być nie wiadomo jakie rzeczy, chociażby same pobycie z rodziną i taka świadomość, że wy macie ich, a oni mają was, tak? I słuchajcie, nie mam tutaj afirmacji, żeby wyciągnąć afirmację, ale wyciągnę kartę anielską dla nas wszystkich na 4 lipca i proszę zobaczyć, jaka piękna karta. Troszcz się. Archanioł Gabriel mówi, gdy troszczysz się o dzieci, w istocie troszczysz się także o dziecko w tobie. Obydwie aktywności są teraz dla ciebie ważne, czyli troszczyć się o siebie, dogadzać sobie, ukochać siebie, pogłaskać. Kochani, dziękuję bardzo, szczęśliwego i wspaniałego wtorku i do zobaczenia w kolejnych energetykach. Dziękuję. Pa, kochani.